W ogóle dzisiaj nieskromnie przyznam, że czuję się ładnie. Mam niedobór żelaza, niestety. Chciałam, żebyście sobie zdawali sprawę, że ja też nie jestem idealna i cały czas się uczę. Ale dobre! Byłam, słuchajcie, wczoraj z rodzicami na Diunie w kinie. Tak wygląda ten makaron i nawet nie wiecie, jak dobry on wyszedł.
Ale super.
Nie uwierzycie, co się stało. Mój ostatni vlog skomentowała Wiola z pierogi z kimchi. Jak ciasto może mieć nazwę salceson? Niech ktoś mi to wytłumaczy. Hejka wszystkim, ja jestem Zuzia i witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj planowałam nagrywać dla was pewien filmik, mianowicie miało to być jem wegańsko przez cały dzień, ale szczerze mówiąc to nie mam wszystkich składników i miałam rano iść do sklepu, ale nie poszłam. Po prostu nie byłam w stanie obudzić się rano i cieszę się, że nie wstałam, bo jestem teraz mega wyspana. Naprawdę czuję się tak dobrze. Mam wrażenie, że po prostu odespałam za wszystkie czasy, chociaż spałam tylko do dziewiątej, ale po prostu to jest chyba moja ulubiona godzina do wstawania, tak mi się wydaje, bo dosłownie zawsze, kiedy wstaję w okolicach dziewiątej, to czuję się wyspana. No więc jako, że nie nagrywam dzisiaj dla was tego jem wegańsko, to stwierdziłam, że nagram po prostu zwykłego vloga, jako że mam dobry humor i dużo dobrej energii dzisiaj w sobie, to trzeba to wykorzystać. W ogóle dzisiaj nieskromnie przyznam, że czuję się ładnie, więc chyba to też dlatego mam taki dobry humor, bo rzadko się tak czuję. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to jeszcze jestem na zdalnym, więc mam na razie przerwę, dosłownie za dziesięć minut zacznie mi się kolejna lekcja, więc muszę zrobić jakieś śniadanie, bo jeszcze nic nie jadłam, a jestem już po pierwszej lekcji, jestem trochę głodna. Nie wiem, co mogę zjeść, miałam przygotowany cały jadłospis na dzisiaj, ale z niego nie skorzystam. E, może zrobię kanapki. Ostatnio bardzo lubię kanapki, nie wiem dlaczego. Ostatnio zawsze jak nagrywam foodbook, to mam ochotę pokazać jakieś kanapki, ale wydaje mi się, że to jest za proste i zbyt banalne, więc zawsze jem coś innego, żeby nie pokazywać wam tych kanapek. Ale ja naprawdę ostatnio często jem kanapki. Dobra, robimy kanapki. Chyba tak. Czy nie? Czy może jednak nie kanapki? W sumie to zjadłabym takiego coś... Hmm... Może jakieś smoothie? Nie, no może zjem sobie na razie te kanapki, a później sobie zrobię w przerwie smoothie. Moje kanapki gotowe, nawaliłam sobie dużo rukoli, która pewnie mi zleci podczas jedzenia, no ale to nic. Dobra, wydaje mi się, że w miarę dobrze mnie widać. Tutaj mam moje kanapeczki. I w ogóle pochwalę się Wam, znaczy tu nie ma się czym chwalić, bardziej Was poinformuję może. W sobotę rano byłam na badaniach krwi, już bardzo dawno nie robiłam żadnych badań. No i wyszło mi, że mam niedobór żelaza, niestety, więc teraz muszę się wziąć za siebie i jeść dużo rzeczy z żelazem, typu buraki, pietruszka, której bardzo nie lubię. No, ale moja mama kupiła cały pęczek pietruszki i powiedziała, że mam to jeść. <laughs> Jeżeli chodzi o moją witaminę B dwanaście, to mam jej wystarczająco dużo, ale wiadomo, to trzeba suplementować, bo zapasy <laughs> mogą się wyczerpać tej witaminy. Chciałam Was po prostu poinformować i nie ukrywać tego, więc chciałam, żebyście wiedzieli, że ja też nie jestem idealna. Kurde, to nie jest kawałek.
Rukoli. Tylko jakiś... A nie, to rukola jednak, dobra, nieważne. Chciałam, żebyście sobie zdawali sprawę, że ja też nie jestem idealna i cały czas się uczę. Cały czas się uczę, jak dobrze bilansować moją dietę. Pomalowałam się co nieco i teraz idę robić obiad. Znaczy obiad, to nie będzie obiad. Zrobię sobie jakąś przekąskę, może właśnie te smoothie, bo trochę zgłodniałam, a niedługo ma być u mnie Sara. Przyjedzie do mnie na trochę, bo musimy omówić parę spraw. Tak wygląda moje smoothie i w końcu dodałam do środka płatki owsiane jeszcze. Właśnie banana, borówki, mleko i kilka orzechów włoskich. Zaraz zrobimy próbę testu. Ciekawe, czy to wyszło dobre. Zatem próbujemy. Mmm, ale dobre. Mhm. Mmm, nie no, pyszniaste. Pierwszy raz kupiłam mrożone borówki. Chciałam maliny, bo ja ogólnie uwielbiam mrożone maliny, ale mrożone maliny w Biedronce za taką niewielką paczkę kosztują trzynaście złotych bodajże. No i wszystkie te owoce mrożone są drogie, ale borówki były najtańsze. Borówki i chyba brzoskwinia, czy tam mango. Przeanalizujmy sobie może moją dzisiejszą listę rzeczy do zrobienia. Ja uwielbiam pisać rzeczy do zrobienia i ostatnio właśnie rozmawiałam z moją mamą, w sumie to wczoraj, i doszłam właśnie do wniosku, że czuję się dużo bardziej produktywna, jeżeli zapiszę sobie rzeczy do zrobienia, bo później mogę je jakby odhaczać. Ostatnio w sobotę nie zapisałam sobie ani jednej rzeczy do zrobienia. Po prostu, no bo miałam mniej więcej w głowie rozplanowane, co chcę zrobić i po prostu tego nie zapisywałam i zrobiłam parę ważnych rzeczy. Byłam na badaniach, miałam korepetycje, coś tam się jeszcze pouczyłam. No, ogarnęłam parę ważnych spraw, ale przez to, że ich nie zapisałam w tej aplikacji, to y, czułam się bardzo nieproduktywna. Czułam, jakbym nic nie zrobiła w ciągu tego dnia, jakby nie udało mi się nic osiągnąć, więc po prostu staram się codziennie zapisywać jednak te rzeczy do zrobienia, bo czuję się dużo lepiej wtedy, <laughs> widzę, po prostu widzę swój progres i widzę, co udało mi się zrobić. Także polecam każdemu i nie musicie tego wcale zapisywać w aplikacji, możecie to zapisywać na kartce czy gdziekolwiek, ale no, ja lubię mieć wszystko w telefonie, mi jest najwygodniej. I dzisiaj mam do zrobienia napisać esej, bo chcę już mieć to z głowy, a muszę napisać jakiś esej na angielski. Pomalować się. U, pomalowałam się, mogę odhaczyć. Spacer, nauczyć się chociaż połowy stolic. No, bo dalej uczę się tych stolic Azji nieszczęsnych. Przeczytać rozdział procesu, pomontować vloga, spotkać się z Sarą i opowiedzieć o Diunie. Właśnie, chciałam wam opowiedzieć o Diunie na tym vlogu. Czekajcie, zdejmę jeszcze naszyjnik, bo mnie denerwuje. Jak jestem w domu, ja nie potrafię mieć żadnego naszyjnika na sobie. Nie wiem, czy też tak macie? W ogóle nie przypadam za noszeniem biżuterii w domu. Ja w domu muszę mieć po prostu wolność. I mam tylko pierścionek taki antystresowy, że tak powiem, bo pierścionek albo coś na ręce zawsze muszę mieć. Byłam, słuchajcie, wczoraj z rodzicami na Diunie w kinie. Namówiłam ich, żebyśmy poszli wspólnie. Już miałam iść nawet sama, ale moi rodzice stwierdzili, że oni chętnie pójdą ze mną. Przyznaję się bez bicia, że ja szłam na ten film dla Timothée, Timothée. Niech ktoś mi w końcu powie, jak się mówi jego imię, bo ja nie wiem. Jedni mówią Timothée, Timothée. No więc poszłam na ten film specjalnie dla niego. Jest to po prostu chyba najpiękniejszy człowiek, jakiego widziałam. No i też już widziałam go w kilku filmach i zawsze mi się podobała jego rola, to jak ją odgrywał i tak dalej, więc stwierdziłam, że no muszę iść, taki hit w kinie, każdy o tym gada, więc no po prostu nie mogę tego odpuścić. No i poszłam. No i na początku w sumie przez, nie wiem, pierwsze piętnaście minut filmu, albo nawet dłużej, to zachwycałam się tylko muzyką, ujęciami, kadrami, no i Timothée, <laughs> bo nic nie rozumiałam kompletnie. Ciężko było mi się na początku połapać, o co chodzi w tej fabule, ale później już jakby wszystko stawało się coraz bardziej jaśniejsze. Bardzo mi się podobał ten film, naprawdę byłam pod ogromnym wrażeniem, bo jakościowo w ogóle był świetny, efekty wszystkie, cała ta muzyka po prostu dopasowana do każdej sceny, no po prostu wow, ja byłam pod ogromnym wrażeniem, jestem dalej, cały czas o tym myślę, nie wiem, czy wy też tak macie, chyba każdy tak ma, że jak wam się spodoba jakiś film w kinie, to później po wyjściu z tego kina cały czas jakby jesteście jeszcze w tym filmie, można tak powiedzieć. Na pewno muszę przeczytać książkę, nie mogę się doczekać, aż ją przeczytam i poznam jakby więcej szczegółów tej historii, no bo wiadomo, w filmie nie da się zawrzeć wszystkiego. No i wiem, że będzie druga część tego filmu, ale dopiero za dwa lata, co jest bardzo przykre. W ogóle to słuchajcie, mam na telefonie listę filmów, w których grał Timothée. Nie są to wszystkie filmy, no bo wiadomo, w niektórych filmach on się pokazał tylko na chwilę i nie miał jakiejś znaczącej roli. Chociaż parę takich filmów też sobie zapisałam, bo po prostu wydały mi się fajne. Mogę wam powiedzieć, które filmy najbardziej bym chciała obejrzeć. No to widziałam oczywiście już Call Me By Your Name, widziałam Little Woman. Małe kobietki naprawdę bardzo mi się podobały i oglądałam je razem z moją mamą. Moja mama bardzo lubi taki klimat e, starodawny, powiedzmy. Właśnie taki, jak jest w Małych Kobietkach, no i też bardzo jej się podobał ten film. Diuna, no to już sobie mogę odhaczyć, że obejrzałam. W ogóle jeszcze tak wracając do tej Diuny, ja naprawdę nie lubię science fiction. <laughs> Jest parę filmów science fiction, które mi się podobały, ale tak ogólnie to nie jest ten gatunek filmu, który ja gdzieś tam, wiecie, najbardziej lubię i najchętniej oglądam. Więc tutaj naprawdę byłam zdziwiona, że tak bardzo mi się to spodobało. Bardzo bym chciała obejrzeć Lady Bird, bo słyszałam, że jest fajny i też zwiastun mi się bardzo spodobał, bardzo mnie zachęcił do obejrzenia, ale nigdzie go nie mogłam znaleźć. The King, chociaż The King to też nie jest mój gatunek filmu, no bo jest to historyczny film, tak? Ja historia... <laughs> Nie. No więc to by było na tyle z gadania o Timothée. Nie chcę nikogo zanudzić, bo pewnie nie wszyscy go lubią. <laughs> Chociaż jak można go nie lubić? Dzisiaj na obiad makaron z pesto. Pesto zrobiłam z rukoli. W sumie zrobiłam je tylko dlatego, że miałam w lodówce paczkę rukoli w takim słabym stanie, że tak powiem. No i po prostu nie chciałam, żeby się zmarnowała. Nie chciałam całej paczki wyrzucać, więc zrobiłam właśnie pesto. W środku dałam parmezan, trochę oliwy, dałam też jeden orzech, orzech włoski, płatki drożdżowe, one tutaj Są podstawowym składnikiem wręcz, prawie, no oprócz rukoli. No i to wszystko. Wrzucę sobie też do tego pomidorka. Już mi się makaron chyba ugotował. Tak wygląda ten makaron i nawet nie wiecie, jak dobry on wyszedł. W opisie Wam wypiszę wszystkie składniki, bo no nie spodziewałam się, że to wyjdzie takie dobre, tak szczerze. I posypałam sobie na wierzch jeszcze prażone pestki słonecznika i trochę parmezanu. Hej, mam nadzieję, że mnie słychać, ale chciałam Wam powiedzieć, że wyszłam na spacer, bo właśnie zapisałam to sobie dzisiaj na liście, żeby wyjść na spacer, no więc wyszłam. Jakby się ktoś zastanawiał, jaką piosenkę dzisiaj słucham przez słuchawki, to jest to Phineas i Ferb, Bał Chiki Bał Bał. Uczę się właśnie stolic. Nie idzie mi dobrze. <laughs> Zdecydowanie.
Włączyć na chwilę sonu?
A co chcesz włączyć?
Wiolę.
Dobrze, włącz sobie pierogi z kimchi.
<laughs> Ale super.
Nie uwierzycie, co się stało. Dosłownie przed chwilą mama zaczęła oglądać pierogi z kimchi i ja patrzę, powiadomienie na YouTubie, że mój ostatni vlog skomentowała Wiola z pierogi z kimchi. Ojejciu, jakie to miłe. <laughs> Sporo już mi się dzisiaj udało zrobić, ale dalej nie zrobiłam paru kluczowych rzeczy. E, zaraz się za nie zabiorę oczywiście. I w ogóle to stwierdziłam, że sobie zapiszę dzisiaj coś w pamiętniku. U, dzisiaj mam bardzo dobry humor. Dawno już nie miałam takiego fajnego humoru po prostu. No więc stwierdziłam, że po prostu zapiszę coś dzisiaj w pamiętniku, żeby to uwiecznić, to jak się dzisiaj czuję. Fajnie, że też nagrywałam dzisiaj vloga. Ja lubię vlogi nagrywać, bo dla mnie to jest później super pamiątka. Ja bardzo lubię co jakiś czas wracać do vlogów, które nagrywałam jakiś czas temu, żeby po prostu sobie powspominać. Słuchajcie, dosłownie przed chwilą obejrzałam krótki fragment wywiadu z Timothée. Timothée! Właśnie się dowiedziałam z tego wywiadu, że to się tak mówi jednak chyba. Ale oni te Timothée mówią z takim innym akcentem. Jakbym jeszcze mówiła po angielsku, to w porządku, ale jak się mówi po polsku, to łączenie akcentów bywa trudne. Ja nie wiem, muszę się teraz przestawić, bo byłam święcie przekonana, że się mówi Timothée. Ale chyba jednak muszę zacząć mówić Timothée. <laughs> Będziemy robić próbę testu ciasta na marlenkowym talerzu. Dlaczego marlenkowy? Bo Marlena zawsze jak przychodzi, to lubi jeść w plastikowych talerzach. Mama upiekła ciasto. Jak to się nazywa?
Salceson.
Jak ciasto może mieć nazwę salceson? Niech ktoś mi to wytłumaczy. To jest po prostu ciasto czekoladowe z jabłkiem. Mmm. Nie powinno się jeść ciepłego ciasta, ale ciepłe jest najlepsze. Daję temu ciastu osiem na dziesięć. To jest wysoka ocena. Satysfakcjonuje cię ta ocena?
Dlaczego osiem na dziesięć, a nie dziesięć na dziesięć? <laughs>
Hejka, przychodzę do Was już drugiego dnia. Wczoraj zapomniałam się z Wami pożegnać we vlogu. Byłam tak zmęczona wieczorem, że kompletnie po prostu nawet o tym nie myślałam. Dzisiaj też nagrywam dla Was vloga. Pojawi się jako kolejny.
Więc możecie wyczekiwać, a tymczasem żegnam się z Wami, zakończając tego vloga, który teraz oglądacie. Śmiesznie mi tak teraz kończyć tamtego vloga, bo przed chwilą nagrałam rozpoczęcie kolejnego. Ale mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczki w górze, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie!